Witam wszystkich. Jak widać, żytko skoszone. No i mamy problem. Deszcze przepadują. Miałem słomę zbierać, bo martwiłem się, że ścięta słoma będzie zacieniała ten nostrzyk, który tu jak widać jest ładny. Nawet z kombajnu miejscami było czuć zapach nostrzyku. O, tu jaki piękny. No i co? I pogoda nie pozwala zebrać tej słomy. I boję się, że po prostu w tych pasach, gdzie leży słoma, nostrzyk zginie. O, jaki tutaj jest piękny. No po prostu pięknicho. O, czy on przetrwa pod tą słomą, zobaczymy. Szkoda by mi było tego gagatka. Nic. Pogody nie przeskoczymy. Żytko udało się zebrać. Nawet plon był. A, coś tam nakosiłem. O, coś niedomocone. Konkolu troszkę jest, ale zobaczymy. Może znajdę jakiś młyn, który mi to odbierze. Jak nie, to będę jakoś próbował inaczej to rozegrać. Nie no, wymocone. Jeszcze przejdziemy się tutaj, gdzie było też dorzucona saradela. Tu mamy taką podwójną wsiewkę w żyto. O, jest saradela, która w tym roku ma rosnąć. Nawet kwitła widzę. <laughs> I jest też nostrzyk. Podwójna wsiewka i zobaczymy, jak to się będzie spisywało. Także tak to wygląda. Gdybym wiedział, że będą takie warunki pogodowe, to jednak bym to ściął tą słomę na wszystko jedno i może by było lepiej. Może by ona powpadała pomiędzy ścierniówkę, a tak to leży i się martwię. Ale co najciekawsze, nostrzyk najlepszy jest tu, gdzie jest najgorsze pole. Gdzie to było rzadsze. I nostrzyk jest naprawdę. Tu widać, że on tu jest ucięty w tym miejscu. Przy kombajnowaniu tu mu nie przeszkadza. On teraz widać dostał światła, dostał wody. On będzie rósł. Tylko ja jeszcze tu będę musiał pojeździć trochę, bo zebrać słomę. Jak wyschnie, kiedykolwiek wyschnie. Czy wyschnie, to nie wiem. Zapowiadają codziennie deszcz. I pierwsze prasą trzeba przejechać będzie. Widzicie, normalnie jak gnój słoma. Pierwsza prasa, a potem trzeba będzie to pozbierać.
Ostrożnie niestety też przeżyły. Najgorzej sobie z ostrożnie nie mogę poradzić. Nie mam pojęcia, jak to w ekologii ugryźć ten temat. Gospodarząc ekologicznie. Że to niby trochę przygłuszyło, ale tylko trochę przygłuszyło. Perzu tak bardzo nie widać. Perzą sobie ładnie, że to poradziło, ale z ostrożniem nie bardzo. Także tak to wygląda. I mówię, jeszcze uda mi się zmielić mąkę, zrobić mąkę z tego żyta. Pierwszy chlebek będzie dla mnie. I zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że będzie na sprzedaż ta mąka. A tu ściernia jest ciekawa. Wielkim plusem moim zdaniem tego jest, jeszcze wracając do tego nostrzyku, że był wysiany wcześniej, bo on był chyba koniec marca, początek kwietnia wysiany ten nostrzyk. On zdążył się ukorzenić, zdążył się porozrastać, złapał wilgoć jeszcze i dużo lepiej wygląda niż ten nostrzyk, kiepsko pokazuję, niż ten nostrzyk, który był w owsie wsiany. Tamten wygląda gorzej. Tak samo jak rok temu wsiewałem w orkiszu pod koniec kwietnia i to nie było to, przynajmniej jesienią, bo potem teraz jest piękny. Dlatego zastanawiam się właśnie, czy to nie wsiewać mimo wszystko jednak w żyta. Podwójną wsiewkę nawet zrobić tak jak tutaj. I zobaczyć, ciekawy jestem, jakby to się zachowywało, gdyby jednak to słomę ściął, a nie zbierał. No zobaczymy. Może będę eksperymentował dalej. Saradrea to jest bardzo ciekawą roślinką, widzę, że ładnie sobie radzi. O, taka, taka, taka. Widać, że była taka wybujała do góry. O, nawet ma tutaj strączki dwa. Wybujała, bo po prostu nie miała światła, do światła ciągła. Teraz powinna się to jakoś porozrastać, mam nadzieję. Zobaczymy zresztą, jak ona się zachowa. Saradrea była późno siana, bo w maju. Jak dobrze pamiętam, było dosiewane normalnie ręcznie, rzutowo po wierzchu. I sobie dała radę. Też fajna roślinka. Też mnie kusi, żeby spróbować na nasiona, ale za dużo tego będzie i wszystkiego nie dam rady ogarnąć. A tu facelia też znikła w tym jednym polu. Także kto chce nasionka faceli, to już proszę się zgłaszać, bo już jest trochę faceli przygotowane do zbioru, do siewu, gotowe, wyczyszczone. Jaki piękny nostrzyk. No. Piękny okaz. Dobra, mykam. Pięknie mi ręce pachną teraz. A naprawdę było z kombajnu czuć zapach nostrzyku. To jest fajne. A jak wykoszę ten nostrzyk na nasiona, co mam? Nie wiem, nie mam stołu do rzepaku. Kiedyś jak może więcej będę siał nostrzyku, to po prostu trzeba będzie kombajn ze stołem do rzepaku i potem jakoś dosuszy troszkę. A, zostaw. Nie wybiegajmy tak daleko w przyszłość, bo to nie warto. Plany się zmieniają, życie koryguje, weryfikuje wszystko. Dobra, kończę i powodzonka wszystkim życzę.